Cześć, na tym materiale chciałbym się z Tobą podzielić czymś bardzo pozytywnym, bardzo fajnym, być może to też trafi do Ciebie. Na ostatnim materiale mówiłem o najszybszym sposobie do otrzymania wskazówek, w jaki sposób wyjść ze swoich blokad, ze swoich emocji, przekonań, w jaki sposób poradzić sobie z wyzwaniem, które jest przed Tobą, a mianowicie Twoim kontakcie z wyższym ja. Zacząłem znowu robić sesję, spotykać się z osobami. Na ostatnim materiale mówiłem o tym, w jaki sposób wygląda sesja z wyższym ja, a tutaj chciałbym się z Tobą podzielić opinią jednej osoby, ze względu na to, że tak ładnie przeszła cała sesja, że w momencie, w którym poprosiłem o wideo opinię, otrzymałem ją i chciałbym się z Tobą na tym materiale podzielić właśnie tymi słowami, które być może trafią też do Ciebie.
Cześć. Miałam sesję u Marka tydzień temu. Dopiero dziś mogę nagrać opinię, bo potrzebowałam tyle czasu, żeby ostudziły się emocje, które wzbudziła ta sesja. Była to sesja pracy z wyższą energią, kontaktu z wyższą energią, z moim wyższym ja. I no jest to niesamowite doświadczenie. Nie byłam sceptyczna. Moja droga rozwoju trwa już tyle lat, że spotkałam wiele ciekawych, pięknych dusz na swojej drodze. Także wiem, że są takie gwiezdne ziarna na ziemi, które mają talent łączenia się ze swoim wyższym ja, rozmową tak, jak się rozmawia z najbliższą osobą. I Marek pojawił się na mojej drodze niedawno poprzez wspólną znajomą i był takim brakującym ogniwem w danym momencie mojego własnego procesu. Także sesja trwała około 2 godzin. Początek był zwykłą rozmową z serc. I pytania były w sumie omawiane wcześniej. Dostałam odpowiedź jedną, o której się nie spodziewałam, która była miła i ciekawa. A drugie pytanie było odpowiedź, właściwie sugestia i wskazówki mojego wyższego ja, no bardzo mnie poruszyły. Wzburzyły we mnie mnóstwo emocji i dopiero teraz się to układa i mogę szczerze, szczerze polecić go jako osobę godną zaufania, sympatyczną, szczerą i absolutnie wierzę w jego talent. No i życzę mu jak najlepiej. Hej!
To była naprawdę bardzo piękna i lekka sesja, która jednocześnie była taka klarowna. Te informacje bardzo ładnie do nas docierały i jestem niesamowicie wdzięczny każdej osobie, która się rozwija, która chce wejść na swój wyższy poziom, która chce poznać swój potencjał i niesamowicie jestem wdzięczny, że mogę Wam towarzyszyć w Waszej transformacji, że nasze życie w jakiś sposób się skrzyżowało i moje informacje w jakiś sposób trafiają do Ciebie. Jestem niesamowicie wdzięczny ze względu na to, że w tym momencie realizuję swój wewnętrzny potencjał. Więc jeśli Ty jesteś w jakikolwiek sposób zainspirowany, zainspirowana do sesji ze mną, to pamiętaj, że w opisie zawsze jest link do zapisu na tego typu sesję i możemy zobaczyć się w środku. Możesz Ty odkryć, co Twoje wyższe ja ma Tobie do przekazania na ten czas, który jest teraz przed Tobą. Jeszcze raz przypominam, na takiej sesji zadajemy dwa pytania. W pierwszej kolejności, co jest dla Ciebie najważniejsze, co jest istotne, na co trzeba zwrócić uwagę w tym czasie, który teraz Cię otacza, w tym środowisku, w którym jesteś, a następnie Twoje pytania odnośnie tego, co Ci tak naprawdę cały czas chodzi po głowie, co Ci przeszkadza. Często zdarza mi się, i to jest piękna harmonia, że pierwsze pytanie i drugie pytanie, to co chodzi Ci po głowie i to co chce przekazać Ci wyższe ja, jest ze sobą spójne i w pierwszej odpowiedzi jest już odpowiedź na drugie pytanie. W trakcie cały czas rozmawiamy, więc to nie są tylko te dwa pytania, bo później można zadawać głębsze pytania, pogłębiające, albo powiedzieć, ok, rozumiem już to idealne, a co jeśli idealnie, a co jeśli chodzi o sport, jeśli chodzi o moje zdrowie, albo jeśli moją rodzinę. Zawsze jest przestrzeń na to, żeby po prostu na spokojnie porozmawiać z Twoim wyższym ja. Ono czeka na kontakt z Tobą. Więc jeśli Ty chcesz kontaktu ze swoim wyższym ja, po prostu link w opisie i zapisz się na sesję. Zapraszam.